Kleszcze mogą przenosić takie choroby jak borelioza, babeszjoza, bartoneloza, tularemia, anaplazmoza granulocytarna, erlichiozę, riketsjozy, kleszczowe zapalenie mózgu oraz gorączkę Q. Q. Uff, trochę tego jest, zatem strzeż się. Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe. Dzisiaj muszę mówić bardzo szybko, ponieważ materiału jest bardzo dużo, a ja mam bardzo mało czasu. Nie no, żartowałem. Przecież bym z takim tempem się zatarł, a YouTube i tak oferuje cyfrowe przyspieszenie. Nim jednak przejdziemy do sposobów radzenia sobie z tymi małymi gadzinami, to jeszcze muszę was trochę postraszyć. Wymienione choroby mogą nieść takie powikłania jak na przykład okulawienie, uszkodzenie wzroku, trwałe niedowłady mięśni, a nawet śmierć. Zatem po prostu jest się czego bać. Uff, w końcu nam się udało i znaleźliśmy miejsce, żeby można było nagrać i żeby nie zbierało ani cieni, ani po prostu szumu wiatru, co się okazuje nie taką prostą sprawą. Najczęstszą chorobą przenoszoną przez te małe krwiopijcze bestie jest borelioza, na którą w Polsce co roku zapada ponad 20 tysięcy osób, a choroba ta jest wywołana bakterią. Do stosunkowo częstych chorób należy także kleszczowe zapalenie mózgu, czyli tak zwane KZM, na które w Polsce co roku zapada około kilkuset osób, a jest wywoływane wirusem. Niech ta mała liczba jednak nas nie zwiedzie na manowce, ponieważ dane te mogą być obarczone dużym błędem. A to wszystko dlatego, że wiele przypadków chorób może być po prostu niezdiagnozowanych, na przykład ze względu na to, że nie dawały żadnych objawów, a potwierdzają to na przykład badania na przeciwciała u leśników. Szacuje się, że boreliozę może przenosić od kilku do nawet 35% kleszczy, a jest to niejako skorelowane z regionem w Polsce. Jednakże ja bym na takie dane nie zwracał mocno uwagi, ponieważ one mogą się bardzo zmieniać w czasie i choroby takie jak bakterie oraz wirusy wraz z ich nosicielami mogą się po prostu przenosić w różne regiony w Polsce. Czym jednak to borelioza jest i co nam grozi, jeżeli na nią zachorujemy? Najczęściej do zakażenia boreliozą dochodzi w przypadku wbicia się kleszcza w naszą skórę i wpuszczenia jego przyrządu do zasysania krwi z naszego ciała. I wtedy po prostu bakterie są wpuszczane do naszego krwioobiegu i możemy zostać zarażeni. Ale warto podkreślić także, że nie powinno się na przykład rozgniatać kleszcza, ponieważ jeżeli mamy jakąś ranę na skórze, to rozgnieciony kleszcz może spowodować to, że po prostu dane bakterie czy wirusy zostaną przez nasze ciało wchłonięte. Im dłużej kleszcz znajduje się w naszym ciele, tym gorzej.
Prawdopodobieństwo zarażenia boreliozą rośnie wraz z czasem, zatem od 12 do 48 godzin cały czas prawdopodobieństwo zarażenia boreliozą rośnie, a przy 48 godzinach jest wręcz niemal pewne. Oczywiście, jeżeli trafimy akurat na kleszcza, który tą boreliozę będzie przenosił. Takim pierwszym objawem boreliozy jest rumień wędrujący, który jednak występuje tylko w 50% przypadków. Natomiast w pozostałych przypadkach wcale go nie musi być, a boreliozą możemy być zarażeni. Inne objawy to takie typowo grypopodobne, jak na przykład gorączka. Jednakże druga faza choroby może przybierać o wiele groźniejszą postać, ponieważ może to być na przykład zapalenie stawów, zapalenie opon mózgowych, zapalenie mięśnia sercowego czy jakieś zaburzenia pamięci. Zatem bardzo ważne jest, żeby szybko po zakażeniu się boreliozą podjąć odpowiednią antybiotykoterapię, niestety nie zawsze skuteczną. Drugą groźną chorobą jest kleszczowe zapalenie mózgu, czyli tak zwane KZM, wywoływane przez wirusa. Szacuje się, że wirusa tego przenosi około 2% kleszczy, a są to akurat dane z województwa lubelskiego. KZM jest jednak o wiele groźniejszą chorobą, ponieważ jest po prostu chorobą czasami śmiertelną, a w dodatku wywołującą przykre powikłania, takie jak na przykład niedowłady mięśni, uszkodzenie wzroku, uszkodzenie słuchu, czy nawet, mało kto wie, ale także depresję. Tak, bez ściemy, KZM może spowodować, że przez 5 lat będziemy mieli depresję. No, takie są wnioski. Wirus ten najczęściej wywołuje zapalenie mózgu, zapalenie opon mózgowych czy zapalenie rdzenia kręgowego. Warto tutaj wspomnieć, że wirusem KZM można się zarazić także spożywając surowe mleko, na przykład kozie czy owcze, a także krowie. Zatem po prostu warto mleko przed takim surowym spożyciem po prostu zapasteryzować, zastosować obróbkę termiczną. I tutaj warto podkreślić, że na przykład jeżeli zjecie jakiegoś kleszcza przez przypadek, który gdzieś tam znalazł się na jakimś listku czy na poziomce, to najprawdopodobniej zarażenie jest także możliwe. Chociaż najprawdopodobniej nie jest to duża szansa. Niestety na KZM nie ma dobrego lekarstwa, ponieważ jest to wirus. Zatem jedyne co możemy zrobić, to się zaszczepić, a taka szczepionka kosztuje 400 zł. Właściwie to są 3 szczepionki, ponieważ musimy się szczepić w ciągu roku 3 razy, a potem robić dawki przypominające co 5 lat. Szczepionka jest jednak w pełni bezpieczna i co warto podkreślić, na przykład w Austrii 85% osób jest na nią zaszczepionych, podczas gdy w Polsce ledwo 2%. Zatem może warto to zmienić?
Ponieważ po prostu choroba ta niesie bardzo przykre skutki i powikłania. Reszta wymienionych przeze mnie chorób na samym początku tego materiału jest rzadka albo bardzo rzadka, jednakże liczby te mogą być mocno zakłamane, ponieważ większość z tych chorób wywołuje objawy typowo grypopodobne. Zatem czasami ciężko je rozpoznać. Wiele z tych chorób może po prostu przebiegać całkowicie bezobjawowo, zatem statystyki mogą być przekłamane, a najczęściej na wiele z tych chorób mogą umierać osoby, które są najbardziej na nie narażone. To trochę wiecie, tak jak z koronawirusem. Umierają najsłabsi, ale i nawet zdrowy osobnik może mieć jakieś problemy z tym związane. Niech nas nie zwiedzie to, że jednego roku jest milion kleszczy więcej, a innego roku jest milion kleszczy mniej. Niech nas nie zwiedzie to, że zamieszkujemy województwo, gdzie zarażonych kleszczy boreliozą statystycznie jest więcej lub mniej. Po prostu środki ochrony musimy stosować zawsze. No chyba że kleszcze jakimś cudownym machnięciem różdżki po prostu znikną lub też przestaną zarażać nas chorobami. A teraz czas na chamską reklamę. Czy wiesz, jak przetrwać głód w kryzysowej sytuacji? Czy wiesz o tym, że nawet do 30% dziko rosnących roślin jest jadalnych? Już dziś całkowicie za darmo masz dostęp do mojej strony na Facebooku oraz grupy na Facebooku, w której umieszczam całkowicie za darmo grafiki na temat rozpoznawania i zjadania dzikich roślin. Zapisz się, a nie pożałujesz. Po reklamie. No to trochę zareklamowali, trochę postraszyli, a teraz jak się przed tym cholerstwem chronić? Sądzę, że na początku powinieneś zadać sobie pytanie, jak bardzo jesteś zagrożony tymi kleszczami, czyli jak często znajdujesz się na łące, jak często znajdujesz się w lesie i ile czasu tam spędzasz. Ponieważ jeżeli jesteś wyłącznie niedzielnym spacerowiczem, to najprawdopodobniej wystarczą ci podstawowe środki ochrony i nie musisz sięgać po silną chemię. Jednakże jeżeli jesteś survivalowcem, bushcraftowcem, leśnikiem, spędzasz w lesie bardzo dużo czasu, to powinieneś zadbać o swoje bezpieczeństwo w sposób szczególny. Przede wszystkim pierwszą linią obrony jest nasz ubiór, zatem powinniśmy nosić do lasu długie spodnie, a także wysokie buty, najlepiej pełne. Zatem nie zakładaj do lasu krótkich spodenek i sandałów, bo z całą pewnością jakiś kleszcz się do ciebie przyczepi. W szczególności, że najwięcej kleszczy jest do metra wysokości, zatem przechodząc po jakichś krzakach możesz po prostu zawadzić nogą i ten kleszcz się do ciebie przyczepi. Warto także założyć jakąś długą koszulę, jakąś bluzę, a może nawet kurtkę. Co ciekawe jednak możesz sobie darować czapkę, ponieważ istnieje małe prawdopodobieństwo, że kleszcz spadnie ci z drzewa na głowę, bo tak jak mówię, kleszcze znajdują się do metra wysokości, no chyba że masz jakąś karłowatość, no to ubierz i czapeczkę.
Kleszcz, zanim znajdzie odpowiednie miejsce i się wbije w twój krwioobieg, potrzebuje czasu. Zatem jeżeli jesteś na przykład 2 godziny w lesie, to po prostu najprawdopodobniej kleszcze możesz mieć na sobie, ale jeszcze nie wbite. Zatem po powrocie do domu warto zrzucić z siebie te ubrania, wrzucić je do pralki, a jeżeli mieszkasz na przykład na wsi lub w jakimś domku jednorodzinnym, w każdym razie w domu, a nie w bloku, to możesz po prostu te ciuchy zrzucić przed domem i je zarzucić na przykład na wieszak i po prostu słońce spowoduje to, że te kleszcze po prostu z tych ubrań po pół godziny, a może po godzinie po prostu sobie stamtąd wyjdą. A ty będziesz bezpieczny, że na twoich ubraniach z całą pewnością nie ma kleszczy. Warto także wziąć prysznic po wyprawie z takiego lasu i się po prostu dokładnie temu przyjrzeć, dokładnie się sobie przejrzeć, szczególnie miejscom w zagięciach, tam gdzie jest skóra miększa, w jakichś fałdach skórnych, jeżeli ktoś takowe posiada, warto tam po prostu zajrzeć, czy jakiś kleszczyk się nie wbił. Oczywiście, jeżeli bardzo się boisz, to możesz się także spryskać jakimiś chemicznymi środkami, takimi na przykład jak, żeby nie było, że jestem taki mądry i mówię z pamięci, nie. Dwuetylometatoluamid, czyli tak zwany DEET, ikarydyna, nazywana także pikarydyną, DEPA, czyli dwuetylofenyloacetamid oraz substancja MERCK 3535, nazywana także substancją IR3535 lub też jest to po prostu ester kwasu acetylobutyloaminopropionowego. Takie środki niestety, ale trzeba nanosić na skórę lub na ubrania na przykład co 4 godziny, zatem nie są to środki o użyciu długoterminowym. Działają one w taki sposób, że po prostu paraliżują węch kleszcza i nie tylko kleszcza, bo na przykład komarów, aczkolwiek bierzcie pod uwagę, że kleszcz oprócz węchu może wyczuwać także temperaturę czy wilgotność, zatem środki te mają ograniczoną skuteczność i z całą pewnością nie wynosi ona 100%. Warto wspomnieć, że taki środek jak DEET, no niestety, ale jest dla nas nieco szkodliwy, zatem nie jest to substancja w pełni bezpieczna i warto tutaj wspomnieć, że powinniśmy używać środków, które mają do 50% zawartości tego DEET-u, ponieważ większa zawartość tego DEET-u w danym środku, na przykład w środku muga, no nie spowodowałaby, że środek byłby po prostu skuteczniejszy. Czasami wystarczą nawet stężenia rzędu 30%. Warto też wspomnieć, że DEET może mieć też niekorzystny wpływ na niektóre tworzywa sztuczne, zatem powinieneś z tym uważać. O wiele bezpieczniejszą substancją dla człowieka oraz dla tworzyw sztucznych jest na przykład substancja IR3535, a także pikarydyna, nazywana także ikarydyną.
Czasami można spotkać mieszanki właśnie DITU oraz IR3535, jednak pamiętaj, żeby na przykład nie mieszać DITU z pikarydyną, ponieważ może to się okazać substancją toksyczną dla naszego ludzkiego ciała. Po prostu obie substancje mogą się w jakiś magiczny, chemiczny sposób połączyć i spowodować, że się możemy zatruć. Zatem nie łącz tych środków i stosuj się do zaleceń producenta. Oczywiście możesz stosować także naturalne metody, czyli jakieś olejki, na przykład olejek lawendowy czy z eukaliptusa cytrynowego. Jednakże bierz pod uwagę, że takie środki mają tylko ograniczoną skuteczność, a w dodatku bardzo szybko stają się nieaktywne, zatem musicie je bardzo często nanosić. Zatem nie wiem, czy do końca takie środki działają. Ciężko mi to jest powiedzieć i też nie znalazłem żadnych badań, które skuteczność by tych środków jednoznacznie potwierdzały. No dobra, ale jeżeli jesteś zaprawionym survivalowcem, bushcraftowcem, grzybiarzem, zbieraczem dzikich roślin, po prostu spędzasz dużo czasu w lesie i na łące, to powinieneś zainwestować w lepsze środki, czyli nie środki odstraszające, a po prostu kleszczobójcze. Takim środkiem jest na przykład permetryna. Tutaj mam taki środek, nazywa się on Afanisep i ma w swoim składzie 25% permetryny. Na początku tak sobie pomyślałem, że jeżeli jest tutaj 25% permetryny, to co stanowi resztę? Jednakże okazuje się, że producent wcale nie musi podawać całego wykazu substancji, ponieważ nie jest to coś do jadalnego, tylko po prostu środek chemiczny. Jednakże bez obaw, ponieważ cała reszta substancji to najpewniej jakieś wypełniacze i substancje, które mają spowodować, że ten środek na przykład rozpuści się w wodzie oraz będzie miał na przykład tam 3 lata przydatności. Zatem nie są to substancje, które mogą nam zaszkodzić, ponieważ jeżeli by tak było, to ich wykaz musiałby się tutaj na etykiecie znaleźć. Jeżeli chcesz poczytać o szczegółach, to oczywiście zamieszczam w opisie link do rozporządzenia, którym właśnie to steruję. Pamiętajcie, że nie jest to substancja dla idiotów i powinniście zachować z nią szczególną ostrożność, ponieważ oprócz kleszczy zabija ona także inne organizmy, na przykład organizmy wodne, a także koty. Zatem jeżeli macie koty, to powinniście uważać, ponieważ wasz kot może po prostu umrzeć od tej substancji. A stosujemy ten środek tak, że po prostu impregnujemy swoje ubrania, czyli na przykład spodnie oraz buty, a impregnujemy spodnie i buty, ponieważ substancja naniesiona na skórę po prostu się rozłoży i bardzo szybko spowoduje, że nie będzie skuteczna. Zatem nanosimy ją przede wszystkim na ubrania.
Oczywiście permetryna jest szkodliwa dla wielu organizmów, jednakże nie jest jakoś bardzo szkodliwa dla człowieka, szczególnie że stosuje się ją w bardzo małych stężeniach, czyli 0,25%, 0,5%, zatem nie są to duże stężenia. Oczywiście jeżeli byście zjedli sobie 100% permetryny, to może by się wam coś stało. Na pewno wam by się coś stało, ale przy takich małych stężeniach możecie być bezpieczni. Co do konkretnych środków, to można wyróżnić gotowy roztwór permetryny przygotowany do stosowania, do spryskiwania ubrań, który możecie kupić za jakieś 50 zł za 100 ml. Jednakże możecie też się pokusić o środki do zastosowań na przykład rolniczych. Takim środkiem jest na przykład Afanisep, który możecie za właściwie 25 gram kupić za jakieś 20 zł i bierzcie pod uwagę, że po prostu taka paczka starcza na 10 litrów roztworu, zatem jest po prostu o wiele tańsza niż gotowy środek. Jednakże jak przestrzegają producenci, po prostu stosowanie ich gotowego roztworu jest wzbogacone o substancje, które spowodują, że substancja będzie się lepiej trzymała odzieży. Jednakże na ile w tym prawdy, to nie wiem, ponieważ to tylko to, co mówi producent, a to trzeba sobie troszeczkę podzielić, szczególnie że ludzie ten właśnie Afanisep stosują, no i działanie kleszczobójcze na spodniach jest do 6 tygodni, zatem jest to środek sprawdzony. Jak ten środek stosować? Oczywiście jest tutaj z tyłu na opakowaniu podana proporcja, czyli 25 gram tego środka na 10 litrów wody. Jednakże Wam aż nie będzie potrzebne 10 litrów, zatem sobie zróbcie na przykład 200 ml po prostu, ponieważ no nie zużyjecie tego środka, a taką robioną zawiesinę możecie stosować tylko w ciągu dnia. Tutaj zaleca producent, że taka rozrobiona zawiesina może być użyta w ciągu dnia, ponieważ w momencie, gdy będziecie czekali, rozrobicie sobie i zakręcicie w butelkę, to po prostu po miesiącu, no czy nawet po tygodniu może się okazać, że ten środek będzie całkowicie nieskuteczny. Pamiętajcie, żeby zachować środki ostrożności i dokładnie przeczytać ulotkę, ponieważ powinniście w trakcie rozrabiania tej substancji na przykład mieć założoną maseczkę. Nie powinniście dotykać tej substancji gołymi rękami, a na przykład powinniście mieć rękawiczki. W każdym razie rozrobioną substancję wylewamy sobie do jakiegoś pojemniczka ze spryskiwaczem i spryskujemy spodnie. Jednakże nie możemy mieć tych spodni na sobie, po prostu zawieźmy je sobie gdzieś, spryskajmy, zmoczmy całą tą substancją całe spodnie, żeby były mokre, pozostawmy do wyschnięcia i dopiero wtedy spodnie są zaimpregnowane i możemy je bezpiecznie na siebie założyć. Efekt kleszczobójczy, jak już wspominałem, do 6 tygodni, pod warunkiem, że Nie będziecie tych spodni myć częściej niż na przykład raz przez czas tych 6 tygodni. Oczywiście w takim przypadku możecie sobie po prostu zaimpregnować jedne spodnie do lasu, w których po prostu wychodzicie do lasu. No dobra, to dzięki. Dzisiaj na tyle. Przekazałem, mam nadzieję, dużo cennych informacji i mam nadzieję, że jakiś środek zastosujesz i będziesz po prostu czuł się bezpieczny od kleszczy. Także jeżeli Ci się materiał spodobał, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz wejdź sobie na mój kanał, ponieważ znajduje się na nim więcej innych ciekawych treści. Także trzymajcie się cieplutko, cześć! Uff!